No to już po fazie grupowej, jak wrażenia? Powiedz w dwóch słowach, było ciężko czy nie i z kim grałeś?
Było ciężko. Niestety się spotkałem w grupie z Bondarem, z kolegą z klanu. Pierwsze mecze musieliśmy zagrać ze sobą, ponieważ z tego samego klanu gracze musieli rozegrać mecze. Pierwszy mecz zakończył się wynikiem 3-2 dla mnie, drugi niestety przegrałem. Akurat bilans bramkowy z Bondarem wyszedł nam na 0, bo nie chcieliśmy tak, żeby były tam jakieś niedociągłości, że ktoś specjalnie coś zrobił albo coś. Drugi mecz zagrałem z Kartkiem, który jak wiadomo wszedł do finału po lekkiej aferze, tak, z Anonimem.
Wszyscy wiemy jak.
Zajął miejsce Anonima, który powinien pojechać, bo wygrywał w drugim meczu, ale niestety przeciwności losu, no i Anonim nie pojechał. No, z Czarkiem obawiałem się tego meczu, bo wiedziałem, że to jest mocny, mocny gracz. Pierwszy mecz przegrałem, ale po takim ciężkim meczu Czarek miał naprawdę wiele, wiele szczęścia. No ale niestety chciałem pokazać się w drugim meczu. W drugim meczu już szło mi o wiele lepiej. Prowadziłem rozgrywkę. Niestety parę razy gra rozłączyła, co mnie zdeprymowało. I Czarek mi strzelił w ostatniej minucie gola wyrównującego. W drugim meczu padł wynik 2-2. W trzecim meczu grałem z Devonem. To był mecz o awans. Devon grał o pierwsze miejsce, ja o wyjście z grupy. W pierwszym meczu dostałem od Devona duży raniu, przegrałem 3-1. W drugim zmieniłem taktykę i na szczęście wygrałem 3-2. I z trzeciego miejsca awansowałem do barażu.
Jasne.
Niestety Bondar się pożegnał z rozgrywkami.
Jak to mówią, shit happens. Słuchaj, z kim będziesz grał teraz?
Najprawdopodobniej z którymś z graczy Pentagramu. Chyba z Piotrkiem albo z Sawiolą. Któryś z nich.
A pamiętasz wszystkich, którzy wyszli teraz do już fazy playoff?
No to z mojej grupy wyszedłem ja, Czarek i Devon, a z drugiej grupy wyszedł Baku, Saviola i Piotr.
No dobrze, a teraz powiedz mi, według Ciebie, to jak będzie wyglądało podium?
Według mnie, oczywiście chciałbym, żebym ja się znalazł na tym podium.
My też trzymamy za to kciuki.
Będzie trudno, wiem o tym. Myślę, że obecnie najlepiej dzisiaj się prezentuje Piotrek z Pentagramu.
Czyli to się tak troszkę pokrywa z tego, co widziałem w komentarzach, z takimi typowaniami, tak?
Tak.
Cóż, no to dzisiaj jeszcze ile meczów?
Teraz baraże, jeżeli dobrze pójdzie, to potem półfinał i mecz o trzecie miejsce.
Trzecie miejsce. Wręcz przeciwnie, albo...
Finały jutro.
<laughs> No właśnie.
Miejmy nadzieję, że finały.
Jasne, czyli mecz o trzecie miejsce jest dzisiaj.
Tak, na scenie już półfinałów mecze będą rozgrywane na scenie.
A jak organizacja?
Organizacja bardzo fajna, klimacik bardzo mi odpowiada.
Nie za ciepło, nie za zimno?
Może troszeczkę klimatyzacja za bardzo wieje i ręce bardzo grabieją, co mi przeszkadzało w grze, no bo są ruchy wolniejsze. Niestety nie da się tego zmienić.
Nie da się wyłączyć. Okej, słuchaj, powodzenia ci życzymy. Będziemy trzymali bardzo kciuki <laughs> i wszystkiego najlepszego.